Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kariery Freiburgiem. Dzisiaj pokażę Wam tylko skróty trzech meczów Bundesligi: Gladbach, Augsburg i Fortuny Düsseldorf, bramki i omówienie tych trzech spotkań. No i zagramy sobie wspólnie z Crveną Zvezdą w Champions League. No, chciałbym, żeby ta kariera przebiegała trochę szybciej, dlatego mecze Champions League będziemy oglądać na pewno wspólnie, mecze Pucharu Niemiec będziemy oglądać też, myślę, razem, bo tego Pucharu jeszcze nie wygraliśmy i wiem, że Bundesligi też nie wygraliśmy, no ale myślę, że tak będzie najlepiej na ten moment. Tutaj jest długa przerwa między Mönchengladbach a Augsburgiem, także dzisiaj, tak jak wspomniałem, trzy spotkania plus czwarte z Crveną Zvezdą. Skład już jest wybrany, zagramy w składzie Atubolu, Baum, Ginter, Schmidt, Davis, Miretti, Ouedraogo, Kraus, Ibrahimowicz, Conceição i Viper. Niektórzy zawodnicy może wymagaliby trochę odpoczynku, jak Miretti, tutaj już ta kondyc-, ryzyko kontuzji jest niby wysokie, obciążenie meczowe są wysokie, no ale za chwilę jest ta przerwa reprezentacyjna, to nie grają, będziemy zmieniać w trakcie spotkania, to nie jest żaden problem. Freiburg skład znamy, Mönchengladbach w składzie Nicolas, Alvarez, Elvedi, Chabot, Chachi, Weigl, Aguado, Honorat, Seidl, Mbuku i Faris. Trzymajcie się planu, bądźcie cierpliwi, a będzie dobrze, też tak myślę. Viper, mam nadzieję, że dzisiaj coś pokażesz więcej. Mönchengladbach w ustawieniu cztery dwa trzy jeden z defensywnym pomocnikiem, z ofensywnym pomocnikiem i szeroko. My z naszą asymetryczną cztery jeden dwa dwa jeden. Jesteśmy wiceliderem Bundesligi z trzynastoma punktami. Mönchengladbach jest na siódmym miejscu z punktami siedmioma. Także liczymy na to, że poprawimy naszą zdobycz. Na Borussia Park w Mönchengladbach obejrzeliśmy naprawdę bardzo dobre spotkanie z obu stron. Był to niezwykle wyrównany mecz, ale w pierwszej połowie Mubanga po błędzie Conceição i szybkiej kontrze Gladbach wyprowadza zespół Borussii na prowadzenie jeden do zera. Próbowaliśmy coś zrobić, ale w sześćdziesiątej drugiej minucie Honorat, dośrodkowanie, tam jest Mbuku, zgrywa, Aguado niepilnowany, podwyższa na dwa do zera. No i byliśmy bezradni, nie mogliśmy już nic zrobić w tym spotkaniu, nie mogliśmy w żaden sposób odpowiedzieć. Próbowałem zmieniać taktykę, graliśmy w, na końcu na dwóch napastników, Viper jako schodzący, czy można powiedzieć na trzech, ale no wyglądało to fatalnie. Jak widzicie, pierwsza połowa zdecydowanie pod naszą dyktando, no ale nie przełożyło się to na gole. Druga połowa, no to już Borussia była domi-, dominatorem, zdominowała tą drugą część spotkania, także wygrywają dwa zero. Zasłużone zwycięstwo. Nie spychają nas jednak z tego drugiego miejsca, doskakuje do nas Augsburg, doskakuje do nas Lipsk i Mönchengladbach jest piąte. Nie jest to najgorzej, myślę, że to jest akceptowalna pozycja. Teraz mamy spotkanie dopiero za dwadzieścia dni, a tutaj dostaliśmy raport na, na temat tego chłopaka.
Z, z Weny Zvezdy. Kurczę, no myślałem, że on trochę jest lepszy. Chociaż przyspieszenie, zwinność czternaście, szybkość piętnaście. No to jest istotne jak dla skrzydłowego. Dośrodkowanie, dribbling, technika, determinacja zrównoważone siedem pięćdziesiąt pięć, on świetnie gra. pięć goli, pięć asyst w jedenastu spotkaniach, no to trzeba mu przyznać. No i to, że może zagrać na tych wszystkich trzech pozycjach jako środkowy pomocnik ofensywny, bądź dwa, na dwóch skrzydłach. dwadzieścia trzy lata. Jeszcze poczekam sobie na raport tego drugiego gracza i porównamy ich i któregoś z nich na pewno wybierzemy, na pewno, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent któregoś z nich kupimy. Teraz mamy trzy tygodnie przerwy do meczu z Augsburgiem, który jest de facto trzeci, no to też będzie na pewno ciekawe spotkanie. Ja myślę, że zorganizuję jakiś sparring tutaj w międzyczasie. Nie próżnowałem podczas tej przerwy reprezentacyjnej. Najpierw może przejdźmy do kalendarza. Wygrywamy z Bitburgiem sześć zero. Tutaj zagrali gracze niekoniecznie pierwszego składu, no nie wszyscy, na przykład Kraus, Viper czy Timrote, no to są też Casale, no są, są gracze też podstawowi, ale większość z nich to właśnie byli ci, co nie mieli pełnej gotowości do gry. Właściwie wszyscy w jedenastce nie mieli pełnej gotowości do gry. Ale przejdźmy do tego, co najważniejsze. Zleciłem dwa transfery naszemu dyrektorowi. Uroš Kabić wynegocjował za siedem i pół miliona, znaczy wynegocjował, no taka była klauzula, no to ją wpłacił. Przechodzi do nas pierwszego stycznia. Prawoskrzydłowy bądź lewoskrzydłowy, może zagrać też na środku pomocy jako ofensywny pomocnik. Myślę, że to będzie całkiem fajna alternatywa na prawe skrzydło. siedem i pół miliona, niewiele ryzykujemy, on ma w kontrakcie klauzulę odejścia dwadzieścia pięć milionów. No i Marcos Eduardo. Z niego jestem naprawdę bardzo zadowolony, jest to wielki talent. On będzie zarabiał sześćdziesiąt parę tysięcy, klauzula odejścia pięćdziesiąt, chyba sześć czy sześćdziesiąt pięć milionów, jakoś tak. No nasi skauci uważają, że to jest potencjał na minimum na sto procent na cztery i pół gwiazdki, a może i nawet na pięć. No, jest to zawodnik na razie może jeszcze do rotacji. Na pewno nie będzie on naszym podstawowym graczem, ale myślę, że spokojnie te pół roku damy mu, żeby się wdrożył w zespół, nauczył się języka i wtedy od przyszłego sezonu podejrzewam, że będzie naszym podstawowym środkowym obrońcą grającym z lewej strony. Jest tu zainteresowanie Kennethem Schmidtem przez zespoły z Kataru i z, ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich, także mam nadzieję, że jakieś oferty przyjdą, może około dwudziestu milionów, jakby się udało go sprzedać, no to byłoby naprawdę super zamienić tego młodego Brazylijczyka na no, już stosunkowo młodego, ale jeszcze tak trochę nawet doświadczonego, bo dwudziestopięcioletniego Schmidta.
Zobaczymy, czy uda się go sprzedać, czy może nawet go zostawimy, no bo jednak tych środkowych obrońców już kilku tutaj mamy. Casale, Ginter, Schmidt, Clemens, może jeszcze zagrać Kraus, w razie czego Rothe, w razie czego, no to tam czterech nominalnych środkowych obrońców plus jeszcze dwóch graczy, którzy ewentualnie mogliby zagrać. No dzisiaj zmierzymy się z Augsburgiem, przejdźmy już do rzeczy najważniejszych, czyli spotkań. Augsburg jest trzeci, my jesteśmy na drugim miejscu. Może nie grajmy, nie zaczynajmy pozytywną formacją. Wychodzimy naszą Once de Gala, najmocniejszy moim zdaniem zespół Davies, Casale, Ginter i Baum. Znaczy, oczywiście Giaj mógłby zagrać, ale on nie jest jeszcze gotowy. Atubolu, Miretti, Baturina, Kraus, Ouedraogo, Ibrahimowicz i Nelson Viper w ataku. Cały czas co mecz mówię o tym Viperze, że liczę na niego, że może coś by strzelił. No to chyba będę to powtarzał aż do skutku. Augsburg w składzie Labrowicz, Bauer, Schlotterbeck, Felix jako kapitan, Wolf, Andrich, Janulis, Jensen, Reksza Beczaj, Dinci i Belio. No, mecz na szczycie, mecz na szczycie Bundesligi, wicelider kontra trzecia drużyna tabeli. Mecz domowy. Mam nadzieję, że to spotkanie wygramy. Od początku meczu z Augsburgiem dominowaliśmy, byliśmy stroną dominującą. W dwudziestej piątej minucie Davies, nasz boczny obrońca, zagrał do Ouedraogo, ten przyjął sobie lewą nogą, prawą nogą z najbliższej odległości pokonuje Labrowicza i mieliśmy jeden do zera, ale wtedy Augsburg postanowił się nam odgryźć i widzi, to jest jedna z najlepszych asyst, jaką kiedykolwiek widziałem w Football Managerze. Kapitalne zagranie na szósty metr i Eren Dinkci dokłada tylko nogę i do przerwy było jeden jeden. Na samym początku drugiej połowy przeszliśmy na pozytywną mentalność i przyniosły to efekty. Baum do Baturiny i prowadziliśmy dwa jeden, wychodzimy na prowadzenie. Następnie w siedemdziesiątej minucie odcięło yy, gościa z Augsburga, dostał czerwoną kartkę, no i potem była już pełna kontrola. Baturina do Abrahama w osiemdziesiątej drugiej minucie, trzy jeden. Pewne zwycięstwo, wygrywamy kolejny ważny mecz, pokonujemy kolejną niezwykle groźną i dobrą drużynę w tym sezonie Augsburg trzy jeden. Tylko jeden, jedyny celny strzał na bramkę zakończył się oczywiście golem, ale Baturina, bramka, asysta, Abraham gol, Ouedraogo. Martwi mnie postawa Vipera i Ibrahimowicza. No niestety ostatnio grają poniżej oczekiwań i chyba trzeba będzie coś z tym zrobić. Mamy cały czas miejsce drugie, tak tyle samo punktów co Lipsk. Już trzy punkty przewagi nad Augsburgiem, no i pięć nad Bayerem Leverkusen, który odbił się w ostatnich kilku kolejkach. Zanotował chyba parę zwycięstw, jak się nie mylę. Tak, dwa zwycięstwa właśnie. Wcześniej były dwa remisy, no także Bayern, Bayer Leverkusen pod wodzą Van Persiego włącza się do gry o Ligę Mistrzów, ewidentnie, no to już widać po siedmiu kolejkach.
Chciałem wam pokazać jeszcze jedną rzecz, której się naprawdę nie spodziewałem. Beste źródłem dochodów. Freiburg otrzymuje cztery miliony. Kiedy my go sprzedaliśmy? Rok temu? Chyba rok temu jakoś. I zagrał dwadzieścia spotkań, otrzymujemy cztery przecinek dwa miliona, które yy, wpada do budżetu transferowego. Mecz z Fortuną Düsseldorf to było absolutne kino, spektakl dla kibiców. Zaczęło się od koszmarnego zagrania Ibrahimowicza. Co on tutaj zrobił? No byłem załamany. Następnie Ibrahimowicz nie strzelił dwóch sytuacji stuprocentowych i byłem naprawdę zły na niego, że nie wiedziałem, co się z nim dzieje, ale tutaj Conceição do Giaja. Jaj, ależ uderzenie, stadiony świata naszego prawego obrońcy. I wyrównaliśmy, na, wyrównaliśmy stan meczu na jeden jeden. Kontynuowaliśmy naszą dobrą grę w pierwszej połowie. Österhage, świetne podanie do Baturiny. Co to jest za zawodnik? Strzela, asystuje, rozgrywa, kapitalny gracz. Martin Baturina jest świetny. Ale to nie koniec strzelania. W pierwszych czterdziestu pięciu minutach Clemens do Baturiny. Popatrzcie, jakie to jest zagranie. To jest kapitalna wrzutka. Abraham pewnie lewą nogą. Szok jest pokonany, a w szoku to on będzie na koniec spotkania. Druga połowa rozpoczęła się od dobrych ataków Fortuny Düsseldorf, która była de facto na trzynastym miejscu. I tutaj odbitka Atubolu, no niestety był naszym najsłabszym graczem. Fortuna łapie kontakt, było trzy dwa, ale szybko na to odpowiadamy, bo, bo zaledwie minutę lub dwie później i w końcu Arijon Ibrahimowicz robi coś dobrego, robi coś pozytywnego w ofensywie, strzelamy bramkę, ale to jeszcze nie koniec, to była kolejna, to była bramka na cztery dwa, następnie Giaj. Cudowne uderzenie wewnętrzną częścią, technicznie szok bez szans i tu już było pięć dwa. Myślałem, że to będzie koniec, ale nie, ale to nie był koniec. Abraham wyskakuje naj, najwyżej i jest sześć do dwóch. osiem goli, a to dopiero sześćdziesiąt trzy minuty spotkania, także kibice mogli liczyć na kolejne trafienia. Świetna akcja Fortuny, no i <laughs> nieporadność Schmidta, dziurawe ręce Atubolu, takie jakie my gole tracimy dzisiaj, to są, to jest skandal. Było sześć trzy, następnie Viper po wejściu na boisko wykonuje rzut karny. Nie, to nie jest powtórka, to jest drugi rzut karny i finalnie wygrywamy to spotkanie osiem do trzech, jedenaście goli w tym spotkaniu zobaczyli kibice na stadionie Merkur Spiel Arena w Düsseldorfie. Atubolu najsłabszy na boisku, ale Österhage, Conceição, Viper, Abraham, Giaj, Ibrahimowicz, Baturina, to wszystko są Clemens, wszystko są świetne oceny. Zagraliśmy trochę składem kombinowanym, takim nie do końca yy, podstawowym, bo i Schmidt, i tutaj był yy, jeszcze Esterhage, był Conceição od początku. Także Jak najbardziej zadowoleni jesteśmy z tego wyniku. Drugie miejsce cały czas, bo w tej kolejce Bayern rozbił Augsburg, który był piąty bądź czwarty, siedem do zera na wyjeździe. No Bayern to będzie zespół no praktycznie chyba nie do pokonania w tym sezonie. Za dwa dni gramy z Crveną Zvezdą, która jest dwudziesta, my jesteśmy na miejscu dwudziestym trzecim. O ile ten... Oj, co ja zrobiłem? O ile ten mecz z Kopenhagą, to mówiłem, że no chciałbym tu trzy punkty, że powinniśmy wygrać i musimy, jeżeli chcemy się liczyć w walce o, o awans, no to Crvena Zvezda to jest absolutny mus. To jest chyba najłatwiejsze oczywiście na papierze, w teorii spotkanie w całej tej fazie ligowej Ligi Mistrzów, dlatego no tutaj nie wyobrażam sobie, że moglibyśmy mieć jakiekolwiek problemy. Nie to, że wygrać. Nie wyobrażam sobie, żebyśmy, żeby ten mecz był w jakkolwiek, w którejkolwiek etapie, na którymkolwiek etapie zagrożony. Tutaj mus, muszą być trzy punkty i to nie podlega żadnym wątpliwościom, żadnej dyskusji. Wiemy, że Football Manager czasami lubi niespodzianki, czasami lubi nas trosze, troszeczkę zdenerwować, no ale no ta Liga Mistrzów jest dla mnie niezwykle istotna, żeby się prezentować jak najlepszej strony. Wychodzimy tutaj naszym najmocniejszym zespołem, tu nie patrzymy już na żadne kondycje, najwyżej strzalkę zagramy trochę kombinowanym. Rote, Rote czyli w Davis. Tu mam zawsze dylemat, no niech zagra sobie Rote, oni są dwaj równi gracze. Mm, Miretti, Baturina, Kraus, Ibrahimowicz, Ouedraogo i teraz Viper czy Abraham. Mm, no spróbujmy jeszcze raz z Viperem. Zobaczcie jeszcze zainteresowanie naszych graczy. Tutaj Abrahamem Crystal Palace, Leif Davis, Al Nassr, Pascal Clemens, Tottenham, Milan. Pascalem Clemensem się interesuje Tottenham i Milan? Wow. Wow, naprawdę. No on jest świetnym graczem. Ja tak sobie mówię, on jest świetnym graczem. Jako ofensyw, jako defensywny pomocnik bądź środkowy obrońca kapitalnie się spisuje. Schmidtem jest Al-Garafa i Al-Ali, Matthias Ginter, Al-Ali także. No mam nadzieję, że nam go nie sprzedadzą za te piętnaście milionów. No on jest naszym kapitanem i liderem obrony, także liczę na to i najlepszym piłkarzem Bundesligi przede wszystkim. Możecie zobaczyć tutaj, no myślę, że te dwadzieścia milionów to nie jest, chociaż on ma trzydzieści trzy lata chyba, że to byłyby dobre pieniądze, ale czy my byśmy znaleźli za niego tak szybko zastępstwo? Rote poczynił znaczące postępy, no właśnie, czterdzieści pięć milionów.
Wartość rozwija się. Może Rote by grał na środku obrony. No nie wiem, nie wiem. Na, na razie o tym nie myślę. Na razie skupmy się tutaj na, na tym, co najważniejsze, na meczu z Crveną Zvezdą. Dlaczego grają wszystkie te mecze są w środę rozgrywane? Nie za bardzo to rozumiem. Wyjdziemy na pozytywnej mentalności. Rote może zagrać. No tam może grać. Kurczę, Leif Davis. Dobra. Damy Leifa Davisa, niech Rote sobie wejdzie w drugiej połowie. Zgłaszamy zespół. Ibrahimowicz jest bardzo zadowolony. Ja bym chciał być też z siebie bardzo zadowolony. No i tutaj Kabicz, Uroš Kabicz na ławce, nasz nowy piłkarz. W bramce Dmitrowicz, Joe Mendes, Lekowicz, Zaro, Zmrzli, Marcos Antonio, Krunic, Dordewicz, Mitulikic, Milson i Lazetic. To jest skład Crveny Zvezdy. Wznosimy pięść. Musimy udowodnić wszystkim, że ostatnie wyniki są naszą, wynikiem naszej dobrej gry i musimy to potwierdzić tutaj i zdobyć koniecznie, koniecznie trzy punkty i umocnić się w tej, w tym miejscu tabeli między miejscami dziewięć a dwadzieścia cztery, żeby tam grać w, tych, w tej fazie play-off. Pierwsza akcja w siedemnastej minucie. Casale, Kraus, no to muszę trochę przyspieszyć. Casale do Krausa, ten na lewo, kapitalnie do Davisa, tak jest. Davis będzie dośrodkowanie, podciągnął jeszcze dośrodkowanie, tam jest Nelson Viper! Nelson Viper w końcu trafia z gry po tych ostatnich karnych i prowadzimy jeden do zera od siedemnastej minuty. Jednak ta zmiana w ostatniej sekundzie przed wyborem meczu na Leifa Davisa była strzałem w dziesiątkę. To jest ten nos. Oczywiście żartuję, ale tak, to była dobra decyzja. I Nelson Viper. To były, to były jedyne dwie pozycje, w których się wahałem. Abraham Viper, Davis czy mm, Rote. Tak, Rote. I chyba postawiłem na dobrych zawodników. Oj, Kosale przegrywa tam Lazowicz, tak? To jest Lazowicz? Lazetic. Wygrywa tą główkę. No nie, no tak nie możemy grać. My musimy to dobrze rozgrywać. Lazetic, uwaga! Z wielką łatwością dochodzi do tej sytuacji. Pewnie pokonuje tego. Coś tutaj się złego w tej obronie stało. Miretti, no fatalne rozegranie tej piłki. Już tak nie można grać. Co tutaj się stało? Inter nie zdążył, tutaj nie zdążył dobiec do niego Casale. No i jeden jeden. Długo się nie pocieszyliśmy. dwudziesta pierwsza minuta i Crvena Zvezda wyrównuje stan spotkania na jeden do jednego. No ale od razu, od razu akcja od środka jest pokazywana. Ibrahimowicz, dobre zagranie do Baturiny. Baturina, Viper, słupek! Nie trafia Viper. Jeszcze będzie miał okazję i nad poprzeczką. Mogliśmy to szybko odpowiedzieć na tą bramkę i wyjść ponownie na prowadzenie, ale oczywiście tak się nie dzieje. Oczywiście tak się nie dzieje. Musi być słupek.
Viper, kurczę no. Davis, Ouedraogo. Na razie niewidoczny. Casale, no zagraj tą piłkę, nie prowadź jej pół godziny. Ibrahimowicz rusza tą prawą stroną. Dobre dośrodkowanie. Viper! Poprzeczka! <laughs> Haha, zaczyna się! Zaczyna się! To będzie sekwencja słupków, poprzeczek i niewykorzystanych sytuacji. No oczywiście. Viper, Ouedraogo. Kraus nie przejmuje. No po tych ośmiu bramkach może za dużo strzeliliśmy w tym spotkaniu z Fortuną Düsseldorf. No i teraz Football Manager nas, musi nas sprowadzić na ziemię. Ale Miretti, dobry przerzut do Ibrahimowicza. Ten przejął tą piłkę, no i gra fatalnie. Gra prosto w nogi. I mamy... O, ale to jest, odbija się piłka od głowy gdzieś. Viper, Baturina, Baturina! Jest dwa do jednego. dwa do jednego. Martin Baturina. To jest chyba transfer tego sezonu. To jest chyba transfer tego sezonu. Już mogę... Chociaż było ich wiele i wielu się piłkarzy dobrze spisuje, ale Viper, asysta, Baturina, Mitrowicz. Jakiś przysiad zrobił. dwa jeden. dwa do jednego. Dobrze, dobrze. To już nie będziemy patrzeć na spalonego, to nie ma co tam patrzeć. Jeden celny strzał, jeden jedyny strzał Crveny Zvezdy skończył się golem. My mamy dziewięć strzałów, dwa celne i też dwa gole, także no bramkarze dzisiaj się spisują. No nie dali na razie nic od siebie dla żadnej z drużyn. Jaj, słabo. Po ostatnim meczu, gdzie strzelił dwa gole, dzisiaj jest kiepski. No i jak on jest niezadowolony, to go zmienię. Eliasz Baum wejdzie w jego miejsce, tak. Bo on tam nie dość, że słabo gra, to jeszcze źle zareagował na rozmowę motywacyjną. Nie ma co go trzymać na siłę. Niech sobie odpocznie. Nie gramy jakiegoś rewelacyjnego meczu, trzeba to sobie powiedzieć szczerze. Mieliśmy ten słupek, mieliśmy poprzeczkę. Jest kilka okazji, jest kilka stuprocentowych szans, <laughs> ale wynik brzmi dwa jeden. To jest chwila nieuwagi i może być tragedia tak naprawdę. Ibrahimowicz też słab, słaby mecz. Conceição ostatnio zaliczył dwie asysty, może wejdzie, może coś pociągnie. Ibrahimowicz na tych skrótach nie wygląda tak źle. On często jest pod grą, często drybluje, często dobrze zagrywa. No ale tych ocen jakoś nie ma. Nie wiem, czy ja powinienem na te oceny patrzeć. No zobaczcie, znowu kolejna piękne zagranie do Ibrahimowicza do Vipera. Ten głową pudłuje. No ale no Ibrahimowicz znowu zrobił tam niezłą akcję, można powiedzieć. Baum. Jeszcze tylko taka wrzutka. Nie wiem, czy to można nazwać niezłą akcją. No ale stworzył zagrożenie jakieś, tak? Ktoś musi tą piłkę wrzucać. Casale. Chłopie, nie kombinuj. Davis. Ma takie przyspieszenie. Ouedraogo jeszcze nic w tym meczu nie zrobił. W końcu rozgrywa do naprawdę Conceição. Conceição?
O nie, no tak to... Tak to nie. Nic z tego nie będzie. siedemdziesiąta minuta. Zmieńmy może Mirettiego na Clemensa i tutaj, żeby on sobie był pomocnikiem odbierającym piłkę, żeby te piłki odbierał. Zestresowany wejściem na boisko. To, to jest nie do pomyślenia. Esterhage też niech wejdzie. Zróbmy to tak. dwadzieścia minut do końca. Męczymy się piekielnie. No nie ma się co oszukiwać. Przydałaby się ta bramka trzecia, żeby to uspokoić trochę. Clemens. Dobrze do Baturiny. Martin Baturina. Baturina! I Dmitrowicz. W końcu coś obronił. W końcu dla, oczywiście dla Crveny Zvezdy. Davis dośrodkowanie. Viper nad poprzeczką. Czemu tam nie był Ginter? To jest moje pytanie. Czemu Ginter tam nie skakał? Tylko Viper. Ginter pewnie by to zmieścił. To jest gość. No miazga staty w statystykach, ale to nie jest miazga na boisku. No niestety. dwa jeden. To jest mało. Baturina dośrodkowanie. Viper, Viper, Viper. Obronił Dmitrowicz ten strzał, ale on dobija. Nelson Viper, to gol Vipera jest? Czy samobójczy gol? To jest samobójcza bramka? Nie, no Viper uderza, no Viper, oczywiście, że Viper. Także no, świetnie, dwie bramki, asysta. W końcu możemy powiedzieć, że nasz napastnik, za którego zapłaciliśmy niemało pieniędzy, jest w wysokiej formie. Cztery gole w dwóch meczach. Wygrywamy trzy jeden. Robimy to, co do nas należało. Świetny odcinek dzisiaj, no poza tym pierwszym meczem może z Mönchengladbach, no ale to nie możemy wygrywać wszystkiego. Następnie wygrywamy z Augsburgiem trzy jeden, wygrywamy osiem trzy z Fortuną Düsseldorf i wygrywamy trzy jeden z Freiburgiem, e, z Crveną Zvezdą. W następnym odcinku spotkamy się na Schalke i na Holstein Kiel. Tak, ewentualnie, no dokładnie tak zrobimy. Ewentualnie może zobaczymy mecz z Kolonią. Jeszcze się nad tym zastanowię. Na dzisiaj to wszystko ode mnie. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.